Siemaneczko ludziska, mam bardzo złą wiadomość dla was. Z kuli mojego zepsutego telefonu nie będzie Minecrafta Pocket Edition, sorry, ale będzie Dragon Ball Shippuden Budokai dwa na telefon, czyli na emulator P S P. Jak sami widzicie, bardzo sorry, tylko to mogę. I co bym chciał powiedzieć jeszcze na tym wstępie? Dziękuję za subskrypcję i za wyświetlenia pod pierwszym filmikiem. Bardzo wam dzięki. I teraz czas na komentarze. Mordo kurwa, więcej klnij, na to czekamy rozpierdol systemu. Dzięki za poradę, ale to jest początek mojego kanału, więc nie przeklinam, bo to kurwa nieładnie. Co nie? Dzięki za obejrzenie tego krótkiego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie i się nie gniewajcie. Sorry, ale tak już jest. Trzymajcie się, cześć.